Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunek trener kropka p l i Pełna Moc T V. Dzisiaj odpowiem Wam na takie pytanie, jakie kursy robić jako trener personalny, ponieważ już nagrałem filmik, jaki kurs warto wybrać, ale też warto wiedzieć, <laughs> warto, warto, warto wiedzieć właśnie, jakie kursy też trzeba zrobić, żeby poszerzać te swoje kwalifikacje, ale żeby nie celować ślepo i nie wydawać dziesiątek tysięcy złotych na wszystkie możliwe kursy, no bo przecież może się przydać. Słuchajcie, jeżeli ja wyznaję takie podejście, jeżeli macie szkolenie, które na przykład kosztowało tysiąc złotych, a nie jesteście w stanie sprzedać usługi tego za tysiąc pięćset, no to jaki sens jest robić takiego szkolenia? Nie ma sensu. Po to są szkolenia, żeby poszerzać swoje kwalifikacje. Ale jeżeli to nie jest hobbystyczne, czyli to nie jest kurs nagle florystyki, tylko to jest kurs typowo dla trenerski, no to on musi Wam dawać jakieś korzyści. Dobra, czyli powiem tak, po pierwsze, każdy trener powinien zrobić standardowy kurs na trenera, czyli taki, gdzie jest wiedza i anatomiczna, i o anatomii, i troszeczkę o żywieniu, ale też o suplementacji, ale też o jakiejś fizjologii ruchu, jakieś elementy może anatomii palpacyjnej, chociaż nie wiem, czy to się zdarza teraz w kursach, i ogólnie mm, taka wiedza treningowa, czyli głównie jak te treningi budować, programowanie treningowe, umiejętności interpersonalne i tak dalej. To wszystko, co trener powinien wiedzieć. Następnie warto zrobić przed wszystkimi pobocznymi kursami kurs trenera personalnego Pro, czyli są szkoły, które właśnie świadczą kurs, taką usługę kursu trener, trenera personalnego Pro i tam wchodzą zagadnienia mocno fizjoterapeutyczne, takie mocniej żywieniowe, takie podejście do sportowców, przygotowanie motoryczne, trening, jakieś, jakaś praca na powięziach i tak dalej. Czyli, czyli bardziej zaawansowana wiedza. Tu jeżeli zrobimy taki kurs trenera Pro, to już mamy powiedzmy taką wiedzę, że możemy albo pracować w jakimś dobrym hotelu, albo w, dobrej, w dobrym studiu treningowym, naprawdę dobrym, albo mieć swoją działalność i być tego pewnym, ponieważ no, kurs trenera Pro to jest coś, co jednak wyróżnia na rynku dalej, ponieważ niewiele osób jest w stanie go skończyć, bo nie ma na tyle wiedzy. Po prostu, bo tam jest wiedza bardzo zaawansowana. Następnie po tych dwóch kursach warto iść sobie w kierunku dokształcenia się w kwestii żywieniowej, ponieważ od razu do świetnych planów treningowych dostosowanych super pod nawet osobę troszeczkę tam z problemami z kolanami, z lędźwiami, z barkami, czyli mamy już y, takie umiejętności powiedzmy wyprowadzające na prostą te zakresy ruchu, e, przykurcze, e, znamy się troszeczkę na mobility, umiemy programować trening e, liniowo na, na przykład e, właśnie w kierunku uzyskania bardziej sprawności, już nie tylko sylwetki, już nie tylko bazujemy na wiedzy dostępnej wszędzie, tylko już mamy swoją tam, swoje tam jakieś źródła wiedzy, no to idziemy w kierunku żywienia, czyli warto zrobić kurs jakiś żywieniowy, jakiś specjalista do spraw żywienia, coś takiego. Nie nazywajmy się wtedy dietetykiem, bo to nie jesteśmy wtedy dietetykami. Dietetyk stricte, chociaż odchodzi się trochę od tej nazwy, jest osobą, która naprawdę jest po przynajmniej szkole policealnej albo po studiach. No i ta wiedza już, już zakrawa troszeczkę o dietetykę kliniczną, chociaż to też jest jakaś już dodatkowa rzecz, ale jest to bardziej rozszerzony zakres wiedzy. My idziemy sobie na kurs żywienia, żeby dokształcić się w tej kwestii i móc sprzedawać proste plany żywieniowe, dzięki którym nasi klienci uzyskają lepsze efekty i nie będziemy musieli oddawać swoich pieniędzy komuś innemu, chyba że ta osoba będzie cierpieć na jakieś choroby, to udajemy się do zaprzyjaźnionego dietetyka klinicznego, co o tym mówiłem, żeby tworzyć takie współpracę. On robi mu dietę i super jest, yy, pracujemy sobie w teamie. Więc kurs żywieniowy. Następnie wchodzą kursy z suplementacji, żeby poznać się na suplementacji, żeby móc wprowadzić kolejną usługę, czyli rozpisanie planu suplementacyjnego, co wielu osobom wydaje się łatwe, bo myślą, że mm, dadzą dawkę suplementu, pomyślą sobie, a no to dobra, no będzie tak profilaktycznie. Nie. Układanie suplementacji to jest to samo, co układanie planu treningowego. To jest to samo, co układanie planu żywieniowego. Tyle samo czasu trzeba poświęcić i mieć tak samo dużą wiedzę, ponieważ dobrze dobrana suplementacja potrafi działać cuda w sporcie, a źle dobrana potrafi cofać najlepsze plany treningowe i żywieniowe w tył. Dlatego to trzeba wiedzieć i dopóki nie mamy takiego szkolenia, przynajmniej jednego, nie bierzmy się za to, bo naprawdę zrobimy krzywdę swojemu biznesowi, ktoś straci efekty, a my klienta. To nie o to chodzi. Dlatego powinniśmy mieć te trzy kompetencje opanowane, czyli suplementacja, żywienie i treningi, ale głównie skupiać się ku treningom, czyli poznać bardzo dobrze anatomię i tak dalej. Następne w kolejności kursy, czyli po tych czterech polecam zrobić kurs albo sprzedażowy jakiś, albo z rozwoju osobistego, albo z marketingu. Taki kurs musi być. Zaczynamy wtedy rozwijać takie swoje lepsze kompetencje. Dlaczego podaję go dopiero teraz, a nie na początku? To, że ja sprzedaję kursy dla trenerów z marketingu i sprzedaży, to nie znaczy, że ja będę to zachwalał w pierwszej kolejności. Generalnie wygląda to tak, że dopiero tą pewność siebie którą możemy wyrobić przez właśnie na przykład szkolenie ze mną ze sprzedaży, nie będzie jej, jeżeli nie będziemy mieć wiedzy na najwyższym poziomie i nie będziemy mieć pewności, że umiemy ją zastosować. Jeżeli mamy bardzo dobrą wiedzę w danym temacie, czyli jest na przykład, no prawnik to nie, bo on się nie może reklamować, ale powiedzmy jest bardzo dobry lekarz, tak? No to on ma za sobą bardzo dużo wiedzy i dopiero wtedy jakby je, jeśli jest polecany ludziom, to on czerpie z tego korzyści, bo przyjdzie do niego osoba i to się potwierdzi. Tak samo jest tutaj. My możemy sprzedawać, możemy się reklamować, ale jeżeli nasze usługi są mierne, bo nie mamy wiedzy, bo nie mamy efektów, no to nic z tego marketingu nie wyjdzie. Dlatego następny kurs w kolejności to szkolenie sprzedażowe. Nie szczędźcie tutaj pieniędzy, ale też nie wydawajcie ich bezsensownie. To ma być taka wiedza, która będzie dopasowana do Was, bo możecie mieć milion rzeczy na takich kursach. Strategie budowania sprzedaży, firmy, marketingu, kampanie marketingowe i tak dalej. Nie wszystko musicie wiedzieć. Pewne rzeczy możecie zlecić, ale musicie mieć jakiś zarys, czyli jeżeli bardziej Was interesuje sprzedaż bezpośrednia niż tworzenie kampanii na Facebooku, to idźcie na szkolenie ze sprzedaży bezpośredniej, a nie uczcie się wszystkiego. Mam nadzieję, że jakoś tam każdy załapał, o co chodzi. I następne już w kolejności kursy, jeżeli mamy bazę, mamy kurs sprzedażowy, możemy sobie zrobić szkolenie dopasowane do naszej niszy. Ja właśnie będę też robił nawet kilka filmów na ten temat, jak taką niszę w zawodzie trenera, dietetyka, czy jakaś fizjoterapia, czy coś takiego znaleźć swoją niszę, ponieważ jest ich bardzo dużo. To jest jak ze wszystkim, dosłownie każdy dom ma różne pokoje i my musimy się odnaleźć, nie jesteśmy w stanie mieszkać we wszystkich i tak samo jest właśnie tutaj. Musimy mieć niszę jako trenerzy przede wszystkim, żeby nie pchać się drzwiami, oknami jedną drogą do wszystkich klientów, tylko mieć swoje labirynty na bok dzięki właśnie tym swoim niszom. Ile tych niszy powinno być? Moim zdaniem może, możesz mieć nawet cztery pięć nisz. Więcej nie ma sensu, bo to już wtedy nie są nisze, tylko jesteś specjalistą od wszystkiego, a to też nie o to chodzi. Możesz się znać na czymś, możesz wypisać suplementację, ale nie rób z siebie specjalisty suplementacji, jeżeli nie zgłębiasz tego tematu faktycznie mocno. Nisz jest bardzo dużo, ja mogę tutaj parę wymienić, mogę nie wymienić, na pewno będzie na ten temat osobny filmik, więc myślę, że tutaj nie będę już tego podejmował. Streściłem temat, czyli tak, standardowy kurs, kurs trenera pro, kurs żywienia, kurs suplementacji, kurs marketingu lub sprzedaży, albo najlepiej oba, i kursy dopasowane do niszy. Później możemy się już rozwijać w troszeczkę innych kierunkach, czyli chodzić na, na przykład na jakieś kursy z masażu czy coś, ale to trzeba już naprawdę bardzo dobrze zarabiać i po to się kształcimy właśnie takim trybem, jak teraz powiedziałem, żeby zarobić sobie na coś lepszego.
Ok, dzięki za oglądanie. Jeśli pomogłem, pisz w komentarzu, daj o sobie znać i wbijaj na naszą grupę Wiedza dla trenerów personalnych tutaj w opisie. I zapraszam też na kierunek trener kropka p l, gdzie dostępne są kursy, szkolenia, e-booki właśnie ze sprzedaży, umiejętności interpersonalnych, marketingu w pracy trenera. Są to rzeczy w fajnych, przystępnych cenach, bo uważam, że każdy powinien, kto podchodzi do tego poważnie, mieć taką wiedzę nieutrudnioną w dostępie, ale też y, są rzeczy płatne i są darmowe. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!